Rubryka Orientuj się, w której zawsze są podane informacje kulturalne, wystawy, galerie, sztuki grane w Teatrze Sewruka. Tutaj też informacje kulturalne na trzech stronach się znajdujące. Oscary, które niedawno były rozdane. Na stronie 13 mamy zaproszenie do kina, które można wygrać właśnie w konkursie, dzwoniąc pod podany numer. A na stronie 12 w piątkowym Elbląskim rozpoczął się konkurs na dziewięciolecie gazety w Elblągu. Także warto czytać, warto się zapoznać i zostać wiernym czytelnikiem Dziennika Elbląskiego.